Nauczyciel ma możliwość dodania własnych poleceń oraz modyfikacji już istniejących. W tym celu należy kliknąć ikonę z czapką, a następnie koło zębate. Widoczne w module poleceń zadania można rozwinąć, aby odczytać ich treść. Aby niektóre z nich nie były widoczne na mapie, należy je odznaczyć. W celu dodania własnych poleceń należy kliknąć ikonę plusa. W wyświetlonym edytorze należy wpisać tytuł zadania oraz jego treść. W celu zatwierdzenia wpisanego zadania należy kliknąć przycisk Zapisz. Zadanie takie zostanie automatycznie zaznaczone jako widoczne. Aby wyjść z edytora zadań, należy kliknąć w dowolny obszar ekranu poza oknem edytora. Wówczas dodane zadania pokażą się na aktualnej liście poleceń. Uwaga! Dodane zadania własne zapisują się w informacjach profilu i tym samym użytkownik ma do nich dostęp, logując się z dowolnego urządzenia.